Dzień dobry, mam na imię Jakub i witam serdecznie wszystkich na moim kanale z Warszawskiego Parku Szczęśliwica. Dzisiejszy tytuł odcinka będzie wyjaśniać, czy nie wyjaśniać mnóstwo pytania, które otrzymałem od kilku ojców i pytali się mnie, czy warto wyjaśniać dzieciom, co to jest alienacja, że są poddawane manipulacji, czy warto mówić, o co tutaj chodzi, a jeżeli warto, to w jakim wieku, czy 10-latka już uświadamiać, czy 15-latka uświadamiać, czy uświadamiać 16-latka, 17-latka, a jeżeli tak, to w jaki sposób, tak? Moja odpowiedź jest taka, że nie sugerowałbym tego. I moja odpowiedź jest raczej nie. Ja bym tak nie robił. Przede wszystkim z tego względu, że no, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co to znaczy uświadamiać, tak? Czy po prostu będziemy dzieci uświadamiać, że istnieje alienacja rodzicielska? Czy będziemy mówić przykłady, tak, że może się zdarzyć tak, może się zdarzyć tak, albo może się zdarzyć w inny sposób, czy po prostu będziemy jechać na żywca na przykładzie swojej ex-żony albo ex-męża, tak? I ja to tak odczuwam, ja wiem, jakie to jest uczucie, tak, że to krzyczy w środku, że to krzyczy wewnątrz, że dzieci powinny wiedzieć, jak to jest, albo powinny przynajmniej znać jakąś wersję z twojej strony, bo rozumiem, że tutaj alienator albo alienatorka jedzie po bandzie, tak, więc jesteście oczerniani, to jesteście oczerniani bardzo szybko, jesteście izolowani od dzieci i tak dalej i w zasadzie opinie, jaką mają wyrobione dzieci, te dzieci, które nie chcą z wami iść, które się nie chcą z wami spotkać, które odrzucają was, odtrącają, krzyczą do was, że nie dzwoń do mnie, nie pisz, to one znają wersję alienatorki i alienatora. I ja wiem, że jest takie uczucie, taka ogromna chęć, żeby wyrzucić to z siebie i wykrzyczeć, że synku, córuś, to nie tak, bo to było tak, tak, tak i tak, albo to jest tak, tak, tak i tak i tutaj jesteś manipulowana, tutaj jesteś oszukiwana, tutaj w ogóle ci nie mówi się prawdy i tak dalej, tak? No, generalnie prawda zawsze jest gdzieś po środku i alienatorzy, alienatorka i alienator, oni mają swoje wersje wydarzeń i w większości może to się pokrywać z prawdą, tak? Ale no, gdyby tutaj alienator albo alienatorka byli fair, w porządku, no to by powiedzieli dziecku swoją wersję, a potem powiedzieli, no wiesz co, jeżeli chcesz, no to dobrze by było, żebyś poszła do taty i poznała jego wersję, tak? No bo to jest może od mojej strony, bo alienatorów też grają emocje i to ogromne, tak? To chęć posiadania, chęć kontroli nad dzieckiem, ogromna chęć zemsty na tobie, tak? Za wszelkie krzywdy prawdziwe i urojone, które mogłaś albo które mogłeś wyrządzić alienatorowi. No i alienatorzy będą używali tutaj dzieci, żeby się na was zemścić, tak? I jest taka chęć takiego wywalenia tego z siebie, uświadomienia dzieci, Ale pytanie po co, tak? Czy to jest faktycznie chęć uświadomienia dzieci, a jeżeli tak, to w jaki sposób ona ma wyglądać, tak? Czy po prostu będziemy z kolei my jechać na alienatorze po bandzie i będziemy oczerniać alienatora? Ale to tak jak mówiłem w którymś z odcinków, to my wtedy stajemy się takim mini alienatorem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no jeżeli masz dzieci na weekend, nawet na 2 weekendy w miesiącu, no to miesiąc ma 31 dni, ty masz 4, jeżeli masz kontakt z dzieckiem, tak? Więc cokolwiek nie powiesz dziecku, nawet przez te 4 dni, które tak naprawdę powinieneś się koncentrować na dziecku, a nie na tym, żeby oczerniać alienatora, czyli samemu się robisz takim mini alienatorem. To jak dziecko wróci, to albo będzie odpytane, albo dziecko samo powie, wiesz co mama, a tata to powiedział mi, że ty i tutaj, nie wiem, że to ty kradłaś pieniądze, a nie on, tak? No i wtedy mama ma do następnego twojego spotkania 2 tygodnie luzu, żeby ona to wyjaśniała i za 2 tygodnie przychodzisz i wielu jest takich ojców i wiele jest takich matek, że mają spotkanie z dzieckiem, jest w ogóle fantastycznie, a potem przychodzą za jakiś czas i jest w ogóle koszmar, tak? Dziecko nie chce iść, nie wiadomo o co chodzi. Więc tutaj widać, że alienator odrobił swoją lekcję, czyli no krótko mówiąc, no byłeś oczerniany albo byłaś oczerniana, tak? A jeżeli dziecko wróciło zadowolone z tego spotkania, a prawdopodobnie nie jest jeszcze takim dobrym aktorem, żeby to kryć, no to alienatorowi też tam głód skacze i powie, no nie, nie, to zbyt dobrze ma u niego albo zbyt dobrze ma u niej, to wtedy ja jeszcze wyciągnę jakieś takie ciemne sprawy z naszego związku, tak? No i będziesz obgadywany, będziesz obgadywana, więc niby to uświadamianie dzieci, to ja widzę, że podświadomie każdy chce nadawać na alienatora, na swojego, na swoją ex. Co powoduje, że dziecko jest takie uwięzione między dwojgiem rodziców, których kocha i jedno gada na jedno, a drugie gada na drugie. I to jest bez sensu, bo szczerze mówiąc nie pomagamy tutaj dzieciom, bo po prostu robimy im wtedy totalną sieczkę z mózgu i po prostu szkoda dzieci, tak? A w tym wszystkim musimy dbać o dzieci. Drugą taką sprawą jest to, że ten czas powinniśmy przeznaczyć na dzieci. Ten czas powinniśmy przeznaczyć na dzieci, a nie na obgadywanie alienatora, czyli naszego ex albo naszej ex. Ja w momencie, kiedy mój związek z moją byłą już w tej chwili żoną się rozpadał i w ogóle no nie ogarniałem tego, tak? Bo nie wiedziałem, co się dzieje. Małżeństwem byliśmy, nie wiem, 25 czy 26 lat.
Więc chodziłem do psychologa. Bardzo fajny zresztą, ustawił mi trochę w tej głowie, a nawet ustawił mi bardzo dużo i on przez cały czas mi mówił, nie obgaduj swojej żony, jeszcze wtedy mojej żony, tak? Nie obgaduj, jak rozmawiasz z dziećmi, nie mów źle o swojej żonie. Absolutnie. I to mi się, to było takie antyintuicyjne, bo ja też chciałem powiedzieć, jak to nie, to ona może, a ja nie. I on powiedział nie, bo za ileś lat dzieci to będą widzieć, to się musi uzbierać. To musi być jakiś czas, że dzieci będą widzieć, że po tylu latach ty byłeś tą osobą, która nie obgadywała swojego ex, bez względu na to, co między wami było, że to tylko jedna strona po prostu gadała, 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 gadała. Ja znam osobę, znam córkę, która była, której tata był przemocowcem, ona jeszcze miała dwóch braci, no i ten tata ją bardzo bił. I mimo wszystko, że matka tej córki rozstała się z tym ojcem i kiedyś ta córka coś powiedziała źle o tym ojcu, to mama powiedziała jej, to było między nami, tak? Ja zabraniam ci tak mówić o ojcu. Mimo że ona mogła mieć bardzo dużą pretensję do ojca i słuszną pretensję do ojca, no bo on tam ją maltretował równo, tak? Tam było przezywanie, bicie, przemoc psychiczna, no wszystko, co czasami się w tych programach takich ostrych ogląda. Ale matka mimo wszystko, matka uciekła od tego męża, matka wzięła z nim rozwód, złożyła pozew o rozwód, ale dzieciom zabroniła mówić źle o ojcu. Bez żadnych szkół, bez żadnych psychologów i tak dalej. Ona gdzieś intuicyjnie czuła, ona sama powiedziała, to co było między tatą a mną, to było między tatą a mną. I o dziwo ta córka, nawet mimo że ten ojciec tak się zachowywał, no to ma też dużo miłych wspomnień z tym ojcem, gdzie się woził, gdzieś chodzili na zakupy, gdzieś się podwoził do szkoły fajnym samochodem i tak dalej. Więc tutaj no jest takie, nie ma, że ona tego ojca nie cierpi, ona wie, że on był zły, ale mimo wszystko gdzieś, no on akurat gdzieś tam po rozwodzie uciekł i nie interesuje się w ogóle dziećmi. Ona nawet sama gdzieś tam chce, przez jakiś czas poszukiwała kontaktu i na pewno gdyby się ten ojciec odezwał, no to pewnie by spotkała się z nim i porozmawiała. Wracając jeszcze do wyjaśniania. Bardzo często wyjaśnianie nie spełnia swojej roli, a odtrąca dziecko od ciebie, tak? No bo jeżeli dziesięciolatkowi zaczniesz tłumaczyć o alienacji rodzicielskiej, no to tak jakby dziecko z podstawówki poszło do szkoły i zacząłby się tłumaczyć teorię względności, tak? Więc dziecko dziesięcioletnie absolutnie nie powinno być... Dziecko dziesięcioletnie ma inny świat. To alienator patologicznie wikła swoje dziecko, oczerniając ciebie i wyciąga to dziecko z dzieciństwa i robi z tego dziecka swojego partnera. Natomiast ty tego nie rób. Ty jak spędzasz czas z dzieckiem, to po prostu spędzaj miło, bawcie się, żeby między wami była po prostu miłość, tak? Więc Więc ja bym odradzał. Dzieci 15-16 lat, no są takie. Ja znam ojca, który wysłał chyba jeden czy dwa filmy, przepraszam, wrzucił jeden czy dwa filmy moje na swój profil na Facebooku. Dziecko to obejrzało. No i oczywiście efekt był taki, że alienatorka zrobiła robotę swoją. No bo było, że jakiś facet się mądrzy, jakiś facet głupoty gada i że... Więc generalnie było, nie były wyciągnięte żadne wnioski z tych tekstów. Ja przypuszczam, byłem zrównany z ziemią i wszystko to, co mówię. To ojciec był posądzony o to, że on manipuluje córką i to nie zdało egzaminu, tak? Więc ja generalnie bym odradzał. Ja starałem się wyjaśnić, mam trzech synów, tak? I najstarszemu, jak on miał bodajże 15 czy 16 lat, to w zasadzie nie wyjaśniałem alienacji rodzicielskiej. Tak sobie biorę dłonie, bo chyba jest... Tak sobie biorę dłonie, bo chyba jest zimno i zaczęły mi grabieć. Więc ja rozmawiałem ze swoim synem i starałem mu się tam wyjaśnić finansowe sprawy, tak? Jak to jest tam... Ale to na nic się nie zdało. I potem drugi raz zrobiłem taką krótką próbę podejścia po 6 latach. Po obydwu tych próbach, ale nie tak, że ja się z nim umawiałem, że ja mu będę wyjaśniać, tylko to gdzieś w rozmowie wyszło i zacząłem mówić. To po obydwu tych takich nie wykładach, bo to tam było parę minut, to wtedy jeszcze jak gdyby ten kontakt jeszcze bardziej się z nim urwał. Więc prawdopodobnie on do domu wrócił, może rozmawiał. Może rozmawiał z mamą, może z jej byłym partnerem coś. Może było wyjaśnione, że to wcale tak nie jest, a ja gdzieś tam przekłamuję i było to bez sensu, tak? Więc zostawcie dzieci w spokoju. Dajcie im odetchnąć, dajcie im to, żeby one same wyrobiły sobie zdanie. One nie wyrobią sobie tego od razu, tak? Bo ja rozumiem ci ojcowie, którzy się pytają, to on weźmie 10-letnią córkę albo 15-letnią, posadzi ją przez weekend, będzie ją miał w domu, wytłumaczy jest to, co to jest alienacja rodzicielska i ona wtedy powie, a, no tak, to ja jestem alienowana i wtedy po prostu wróci do domu i zacznie atakować matkę. To tak nie będzie działać. To jeżeli ktoś oczekuje takich efektów, to strzela sobie w stopę. Tutaj zachowaniem swoim i tylko tym może spowodować to, że to dziecko kiedyś po czasie zrozumie, że padło ofiarą manipulacji i alienacji rodzicielskiej, tak? Ja wiem, że każdy z nas jest niecierpliwy i każdy chciałby już tu i teraz, żeby te dzieci to wszystko zrozumiały, ale no niestety, to te związki, w których my jesteśmy teraz, no to nie są zdrowe związki. To one są trochę takie no, patologiczne, tak? Więc tutaj potrzeba czasu, tak? Od alienatora oczywiście nie ma co oczekiwać, że alienator coś na nas będzie gadać albo coś na alienowanego rodzica będzie gadać, potem powie dziecku, to się spotkaj, poznasz drugą wersję i będziesz sobie mogła wybrać albo gdzieś tam sobie coś tam, tak? Wersja alienatora jest jedyna, jest słuszna, jest prawdziwa, niepodważalna i tylko taką dziecko ma uznawać. Więc na tym będę kończyć mój film. Pozdrawiam Was serdecznie, całkowicie odradzam. Nie obgadujcie alienatorów, nie mówcie nic złego na swoich ex, koncentrujcie się na swoich dzieciach, koncentrujcie się na czasie, który spędzacie z nimi, dawajcie im radość. I to jest to, niech dziecko zapamięta Was od tej strony. Poza tym obgadywanie drugiego partnera, to robią alienatorzy, ale to dlatego też nie chcę, żebyście to robili wy. Bo jeżeli obgadujecie swoją ex, swoją byłą żonę, to kiedyś tę żonę za coś wybraliście, kiedyś tę żonę za coś pokochaliście i te dzieci są twoje i twojej byłej żony, tak? Więc one w połowie są twoje, są tobą, a w połowie są żoną, więc jak obgadujesz żonę, to tak naprawdę krytykujesz swój wybór, którego dokonałeś kiedyś i krytykujesz połowę swojego dziecka. Więc ja generalnie absolutnie odradzam. Życzę Wam dużo cierpliwości, dużo wiary w miłość Waszych dzieci. Trzymajcie się, kochani, i do następnego filmu.